Witam was, jestem Stanolek, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Piksele. Au. Jak widać, jest to inny odcinek, ponieważ jest to nasz przedostatni odcinek z sezonu pierwszego. Tak więc postanowiłem, że dziś sobie troszkę będziemy polować. Tak piętnaście minut polowania mniej więcej. Jest dokładnie godzina czternasta, czyli mniej więcej czternasta piętnaście kończymy. Jestem wyposażony. Możemy rumszać. Ojej. Poza tym starałem się zrobić coś, aby były mniejsze lagi. Zwiększyłem troszkę też F P S-y. Oj, bez sensu. Eee, no i mam nadzieję, że to poskutkuje. O nie. Enderman! Jezus Maria! Giń! Czemu to coś nie ma głowy? Jezu. <laughs> Giń! Się boję. O ja bombie. O! <laughs> Coś czuję, że to będzie fajne. Nawet jak zginę się, tam nic nie stanie. O, jak to fajnie wygląda na tym teksturpaku. To jest ta misa, to się nazywa Misa trzysta sześć. Ta wersja do jeden osiem nazywa się Misa trzysta sześć. H D Texture Pack. Potrzebny jest do niego y, M C Patcher dwa kropka dwa czy dwa kropka zero. Jakiś patcher w każdym razie jest do niego potrzebny. E, I no. Chodź tu. Piknie. Odkryłem swoje powołanie. W ogóle zobaczcie, są, że są różne szkielety. E, są różne na przykład kurczaki. Czy to działa? Dobra, idziemy. Sam na trzech. Jeszcze plus creepery. Oj. Zbieramy sobie X P. E, tak, bo tak nagle wam wyjechałem, że to jest ostatni odcinek Aaaa! Z tego sezonu. Nie wiecie, o co chodzi. Chodzi o to, że w odcinku pięćdziesiątym podam dokładniejsze informacje. A ja jak na razie się dobrze bawmy.
Idziemy byle gdzie. Nie wiem. Tam będzie fajnie potem, jak <laughs> będę chciał wracać. Wiszący piasek. O fuck! Jeżeli chodzi o creepery, to wolę się trzymać z daleka. O, tu jest... O nie. Fuck, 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 fuck. Ja. O, kolejny jakiś rodzaj pająka. Znaczy nie rodzaj, tylko barwa. O, a ten już ma głowę. Żarło. Creepery, hejo. Giń. Oj, trzy creepery. Headshot. To jest moje powołanie, snajper. Yeah. Tak, czemu jest tak jasno? Bo mam takie ustawienia po prostu, <laughs> że jest tak jasno, że nie wiem. Ale to jest bardzo fajne. Myślę, że wam też się to podoba, że wszystko widzicie i w ogóle. A tam też jest kolejny jakiś dziwny... z jakąś dynią na głowie. Po... Prawda, że to wygląda przerażająco? Idzie dobrze. Już pięć minut minęło, matko. Może nawet zrobimy dłużej, jak mi się spodoba coś takiego. Chodź do mnie. I teraz wam coś pokażę. Padam, nacisnąłem Alt i mamy... Widzieliście przez chwilę tego zombiego. No i znowu z dynią na głowie. Giń. Nie! A ten jest bez głowy. Fajnie. Jaka zabawa. O, jeszcze inny. Ten tekstur pack jest tak cudny, że ja nie wiem. To jest jeszcze inny. O, tutaj jest tradycyjny pajączek. A zginąłbyś. O, fuck, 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 fuck. Nie, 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 nie.
No, pobiegniemy. Oj, lag, lag, lag. Nie! Ty, nie trafił. Trafił. Nie! Jezus Maria. Uff. Nie chciałbym, żeby skończyło się to na wybuchu creepera. Yeah. Ale największa zabawa jest chyba z Endermanami. Fuck. Faktycznie. Creeper. Chodź tu. Dawaj strzały, które nie! Zobaczcie, ta samo tu utkwiła w gębie. <laughs> Niezłe, niezłe. No musiał się to, nie? Dobra, dostał. Creeper. No fuck. O matko. Ale mi się myszka ruszyła. Oj, robi się jasno. Będę musiał zaczekać do nocy. Kupa, nic tu nie daje. Idźcie do domu. A ten creeper wygląda, jakby był jakiś taki zbiaławy zombie. W różowej bluzeczce. Och, jak sweetaśnie. Fuck. Niepotrzebnie napiałem. Myślałem, że tylko raz ode mnie dostał. To strzelamy do zombie. Dobra. Mo, mo. Lo, lo, lo. No i dzień. Tak. Faktycznie. Yeah. Co on tam ma na głowie? Tempera, mój ulubiony stworek. On ginie, jak jest w wodzie, z tego co wiem. Znaczy, wiem na pewno, bo widziałem. I słońce też go oczywiście smaży. Aha. It has no sense. Dobra, to ja sobie pochodzę, troszkę pozbieram strzał może. Albo po prostu poczekam tutaj. I no.
Also, <clears throat> jest właśnie początek nocy. No za dużo strzał mi się nie udało zebrać. Zobaczcie, tutaj nawet są jeszcze. <laughs> Ja nie wiem, jak to jest możliwe. Myślałem, że dzień trwa trochę dłużej. A tu proszę, jakiś ktoś się musiał naczekać trochę, zanim zginął. I zostawił mi jeszcze strzałem bardzo ładnie. No ale idziemy dalej. O, jeszcze się nawet nic nie zdążyło zespić. Hello? Nie, są. Są pajączki. Yeah. No kurde. Rezygnuję z łuku, idziemy pieszo. Idziemy na hard rocka. Mogłem go tak zastrzelić w locie, bo by wiecie, tak epicko. Pff. Creeper, nie! Akurat jeżeli chodzi o creepery, to z daleka. O fuck. Nie, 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 nie. Odpiernicz się. Okej. Matko, znowu jakaś ucięta góra? Co jest? Jakiś strasznie zbugowany świat. No zobaczcie to. <laughs> Nie. O. Trzy naraz się zespiły, albo ich nie widziałem po prostu. Nawet takie same. Yeah. Jeden ma różową bluzeczkę, sweet. No poza tym tak mniej więcej sobie wyznaczyłem, znaczy wiem, gdzie idę. W jakim kierunku, w sensie, że muszę iść tam, o, gdzie jest jasno. Chcą, chcąc wrócić. O fuck, ale teraz będą lagi. No to ja czekam. Do rana, że tak powiem. Dopiero dziesięć minut minęło. A ten ma nawet włosy fajne jakieś. Dobrze, no więc let's wait to night. Okej, no, że tak powiem, nie musiałem zbyt długo czekać, bo nagle przestało padać. Jezus Maria. Jezus Maria.
No, e, nie musiałem za dużo czekać, bo ponieważ przestał padać. Sądziłem, że będę musiał czekać do rana, potem jeszcze dłużej, jeszcze dłużej. O matko. Ale mam lagi teraz. Niewiarygodne. Haha! Trafiłem go w locie, yeah. Znaczy jak on leciał, nie? In this sense. A jeżeli komuś jest za ciemno, to w ogóle włączcie sobie H D. Będą napisy na początku filmu. Zapomniałem powiedzieć, a chciałem. Miałem takie intencje. O. Jezus Marian! Nie! <laughs> Trzy creepery! Nie! Fuck, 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 nie! Nie! Boże. Tu, tu mam jasno, bo jest lawa, no tak. O! Trwa już piętnaście minut, jeszcze pięć minutek tylko i kończymy. Uff. To jest fajne. I like that. Ale są lagi straszne, przepraszam. Nie wiem, czemu są takie lagi. O, no. Dobra, to, to może tym pięknym zabójstwem nie, bo zapewne <laughs> zaraz zginę, to już kończymy. Albo nie, nie zginę. O, pięknie. No to jednak troszkę jeszcze pożyję. Ale... No a ja wiem, czemu są takie lagi. Pewnie dlatego, że się świat generuje. Znaczy na pewno. To ja proponuję... Znaczy proponuję. Po prostu pójdę w drugą stronę. Tam, gdzie już byłem, powinny zespić się nowe... A nie chodzi mi o to, żeby odkrywać świat, tylko żeby walczyć sobie. Giń! Hello? Any creepers? O, i znowu jest ta rzeka. Ten kurczak.
Kurczę, no źle idę, cały czas mi się generuje. Ale nie ma potworów, co jest? No, jest. Po to nagrywam, żeby sobie troszkę powalczyć, tak. Bo jak już mi się chce, to nagle nie ma potworów. Bez sensu jakiś. Co mam jeszcze? Wszystko. O nie. Creeper. Okej. Wszystko widzę. Pod wodą. To jest cudowne jednak. I ten okrągły księżyc. Ej! No i, no i góra, i ja mam iść tam, tak, z tego co wiem. Będziemy powoli wracać. Do domu raczej nie zdążę dojść. Ale bym sobie jeszcze powalczył troszkę. Dun, dun, dun. Muzyczka fajnie. Opa. W dupę mu strzelę. Aj, odwrócił się noob jeden. Hejo. Pau. Bojak! Ciekawe, który mam level. O i kolejna lawa. Znaczy to jest ta lawa, którą już widziałem. Creeper na wzgórzu. O, akurat robi się dzień pięknie. Zaraz będzie koniec. Odejdź. Uciekaj. O, la Boga. A no zginąłbyś! Ale tylko niestety dwa endermany spotkałem. No chyba, że źle liczę. Ja chociaż jestem nawet dość dobry z matmy, ale no. Die! <laughs> Ale X P będzie. Pięknie. Patrzcie na pasek na dole. Jak teraz wejdę w te tysiące X P. No dobra. Jakby teraz zginął, to to się tak wszystko wysypie. Tak będzie takie plum i wypadnie z dwadzieścia poziomów.
No znowu bez głowy. Okej, no dwadzieścia minut. A więc koniec tego odcinka. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku, który będzie tak właściwie informacjami. Cześć!